Śmierć Charliego Kirka wstrząsnęła Ameryką. Po tragedii kraj pogrążył się w żałobie, ale też w ostrym sporze politycznym.
Śmierć Charliego Kirka stała się kolejnym punktem zapalnym w podzielonej Ameryce. Dla prawicy to dowód, że polityczna nienawiść zbiera tragiczne żniwo. W internecie nie brakuje wpisów, w których przeciwnicy Kirka nie kryją satysfakcji z jego śmierci.
Nie, Charlie Kirk nie żyje, o nie, <laughs> o nie.
Donald Trump wprost winę za śmierć młodego aktywisty oskarża radykalną lewicę. Zapowiada działania wobec organizacji, które mogły przyczynić się do tej tragedii.
Wiele osób, które tradycyjnie określa się mianem lewicy, jest już objętych śledztwem.
Prezydent Stanów Zjednoczonych nie wyklucza, że Antifa zostanie uznana za organizację terrorystyczną, co daje służbom dodatkowe możliwości do działania, wskazuje profesor Mieczysław Ryba.
Zmiana tutaj prawna w tym zakresie i uznanie Antify jako organizacji terrorystycznej daje narzędzia prawne policji, prokuraturze, sądom i po prostu rozpoczęcia pewnej pracy operacyjnej, chociażby inwigilacji.
Może to jednak oznaczać jeszcze większe podziały w społeczeństwie, zaznacza dr Aleksander Kozicki.
To wywoła wściekłość w środowiskach lewicowych, to jest oczywiste, ponieważ każdy, kto zna się na prowadzeniu działalności społecznej, na organizowaniu manifestacji, wie, że do tego typu działań są potrzebne bardzo duże środki.
Zdaniem ekspertów amerykańskie społeczeństwo znalazło się w punkcie krytycznym, mówi profesor Tadeusz Marczak.
Wojna domowa wynika stąd, że w społeczeństwie amerykańskim są reprezentowane dwie nieprzystające do siebie wizje Ameryki i jej przyszłości. Jest to starcie między patriotami a globalistami.
W cieniu politycznego sporu na całym świecie odbywają się manifestacje upamiętniające Charliego Kirka. Na czuwaniu w Arizonie tysiące osób wspominało aktywistę jako charyzmatycznego lidera, ale przede wszystkim jako człowieka wiernego swoim wartościom.
Nie umarł z powodu swoich wartości politycznych, stało się tak z powodu wiary w Boga i Jezusa oraz przesłania, które głosił.
Uwielbiałam Charliego, jestem patriotką i chrześcijaninem. Byłam na jego wielu wiecach.
Najważniejsze teraz to po prostu się nie bać, nie pozwolić, by ludzie zastraszyli nas i zniechęcali do zabierania głosu.
Jednak stratę najmocniej odczuwa rodzina.
Nigdy, przenigdy nie znajdę słów, aby opisać stratę, którą czuję w sercu.
Charlie Kirk miał 31 lat. Osierocił dwójkę dzieci.